Cześć Wam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o kurach nioskach. Opowiem Wam w ogóle, czym się charakteryzują kury nioski, czym się różnią od kur broilerów. Widziałem, że te kury mięsne chyba nie za bardzo Was interesują, więc skupimy się na nioskach. I dzisiaj będzie taki bardzo ogólny odcinek dla początkujących. Trochę Wam opowiem, jak to wygląda. Słuchajcie, jeżeli chodzi ogólnie o kury nioski, no to one charakteryzują się w porównaniu do broilerów mniejszym umięśnieniem ciała. Są po prostu sporo lżejsze i dużo drobniejsze, tak jak widać. Jeżeli chodzi o rasy, no to tutaj znoszą mniej więcej około 180 jaj rocznie i nieśność trwa 60 tygodni. Tutaj jeżeli chodzi o ten szczyt nieśności, kiedy tych jajek jest najwięcej, no to występuje tak mniej więcej 6, 8 tydzień. Słuchajcie, jeżeli chodzi ogólnie o charakterystykę, można wyróżnić, że na rynku głównie można je wyróżnić jako to, że posiadają małą głowę z przydatkami takimi zwanymi głowowymi, wypukłe oczy koloru żółto-pomarańczowego, zrogowaciały dziób. No i to takie, myślę, jedna z najważniejszych informacji. Słuchajcie, co do ras. No rasy są przeróżne, tak jak tutaj na kanale macie różne wyszczególnione. Między innymi najpopularniejsze, <clears throat> jakie występują, no to są leghorny. Tutaj one osiągają do około 1,5 kilo, nawet więcej masy ciała. Produkują rocznie do 300 jajek o białych skorupkach. Również możemy spotkać kury, które nazywają się Rhode Island Red i one, słuchajcie, znoszą mniej więcej 200 jaj rocznie i różnią się po prostu kolorem piór. Możemy wyróżnić rasę New Hampshire i wydaje ona około 200 jaj również o takiej ciemnobrązowej skorupce. Słuchajcie, to takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi ogólnie o kury nioski dla początkujących. Jeszcze Wam powiem co do samego żywienia. No to tutaj przy doborze żywienia powinniśmy zwracać uwagę na masę ciała, na pewno temperaturę, system utrzymania, poziom produkcji, tego, na co my chcemy w ogóle przeznaczać później nasze kurki, czy po prostu mają sobie żyć, czy też mają być jako nioski na jajeczka. Słuchajcie, i przy doborze mieszanki, jeżeli byśmy właśnie chcieli wybierać mieszankę dla drobiu, no to są rzeczy, na które powinniśmy zwrócić uwagę. No i na pewno trzeba pamiętać o zbilansowaniu białka, jakichś aminokwasów, energii i tym podobnych rzeczach.
Jeżeli chodzi o mieszanki, no to one składają się głównie z nasion roślin strączkowych, jakichś zbóż, śruty i tym podobnych rzeczach. Takie najważniejsze. Wiadomo, warte powiedzenia jest wapno i tutaj fosfor, na który trzeba zwrócić uwagę w diecie. I myślę, że takie najważniejsze informacje na pewno powinny Wam na początek hodowli wystarczyć. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Odcinek jest dla początkujących. Jeszcze teraz Wam pokażę sobie, jak sobie kurki chodzą po trawce. Więc tak, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, cześć.